Щораз ми маємо більше і більше людей, які зацікавлені в цьому. Сьогодні ми маємо чудовий симбіоз науки і промисловості. Ви бачите, що приїхали виробники, які хочуть потішити нас своїми продуктами. Це і знані відомі компанії.
Dobrze mnie słychać? Dobrze słychać. Będę mówił po polsku, ale bardzo wyraźnie. Mam nadzieję, że będę zrozumiały. Czy mogę mówić po polsku? Dziękuję. Dziękuję. Bardzo się cieszę, przeżywam wewnętrzną satysfakcję, że mogę tutaj być i mogę reprezentować Duolife na tej konferencji międzynarodowej o żywieniu i żywności. Tym bardziej się cieszę, że tak jak słyszę tutaj Państwa, producentów mleka, wędlin, mięsa, chleba, soków, miodu, olei, to łączy nas jedna rzecz. Łączy nas wybitna jakość. Jakość produktów, jakość producentów. I bardzo się z tego cieszę. Misją firmy Duolife Misją firmy Duolife jest szerzenie na świecie zdrowego stylu życia, zdrowego stylu bycia. I myślę, że dotyczy to nas wszystkich, bo każdy chce być szczęśliwy. I do szczęścia potrzebna jest dobra rodzina, relacje, przyjaciele, podróże, pieniądze, pomoc innym. To wszystko potrzebne jest do szczęścia. Ale co nam po tym wszystkim, jak nie ma zdrowia? Jak nie ma zdrowia, to pieniądze nie mają takiego znaczenia. Jak nie ma zdrowia, to podróże nie mają znaczenia. A w rodzinie, w familii, jak jest jedna osoba chora, to cała rodzina choruje. Dlatego zdrowie jest takie ważne. Ale dlaczego człowiek jest zdrowy, to może odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego człowiek choruje? Jak to jest? Dlaczego człowiek choruje? Jak może wiecie, są dwie podstawowe przyczyny.
Це є як суміш вітамінів, білків. Це, власне, Олег Степанович є автором. Наприклад, вітамін С не комбінується з хлорофілом. Тобто